Pieprzony cwelu, żeby ci kutas nie stanął rok!
Proszę bardzo, jak się ładnie...
Przyjdź do mnie, no przyjdź, zobaczymy, czy będziesz taki mądry, przyjdź!
Jak się pani ładnie odzywa w pracy do ludzi.
No nagrywaj sobie, nagrywaj!
Proszę bardzo.
Kutasie!
Dzisiaj będziesz na Facebooku. Z roboty cię wyrzucą, to zobaczysz, kurwa, ci się uśmiechnie.
Dróżniczka ze Skierniewic pilnuje porządku i nie przebiera w słowach. Mężczyzna, który przeszedł przez zamknięty szlaban, usłyszał soczystą wiązankę, ale i sam nie był dłużny. A ponieważ wszystko nagrywał, każdy może teraz ocenić tę sytuację. Prawdopodobnie nie skończy się tylko na mandatach. Adam Malik.
Autor nagrania to prawdopodobnie mieszkaniec Skierniewic, który już wcześniej zetknął się z krewką dróżniczką. Wiele wskazuje na to, że publikując filmik,
Proszę bardzo.
chciał ukarać kobietę,
Dzisiaj będziesz na Facebooku. Z roboty cię wyrzucą, to zobaczysz, kurwa.
która raczej nie przebiera w słowach, jeśli ktoś wejdzie na przejście przez tory mimo zamkniętych szlabanów.
Pierwszy raz słyszałam, <laughs> że aż tak, ale no zdarza się, że krzyczą, tak? Krzyczą, no i mają problem ewidentnie z tym, żeby otwierać nam ten szlaban.
W pobliżu przejścia nie ma budki dróżnika. Pracownicy Polskich Linii Kolejowych obserwują je zdalnie za pomocą kamer, a megafon pozwala pouczać mieszkańców łamiących przepisy.
Nie powinien przechodzić, ale pani też nie powinna tak się odzywać.
Ten język przeszkadza, a tak to chyba swoje obowiązki wykonuje jak należy.
Pracownicy PKP PLK już zajęli się filmikiem, który bije rekordy popularności w internecie.
Ten mężczyzna nie powinien pod żadnym pozorem wchodzić na przejście dla pieszych przy zamkniętej rogatce i włączonym czerwonym świetle.
Nagrania z kamer monitoringu wyślą do skierniewickich policjantów z prośbą o jego ukaranie.
Przejeżdżanie, objeżdżanie półzapór czy przechodzenie to jest ta sama stawka, czyli to jest minimum 2000 zł. Czy będzie to pieszy, czy będzie kierujący pojazdem, to odpowiada z tego samego artykułu.
Za swoje zachowanie odpowie też dróżniczka.
Nie ulega wątpliwości, że nie należy w ten sposób zwracać się do innych osób i będziemy wyciągać konsekwencje.
Za publiczne używanie wulgaryzmów grozi jej również mandat do 1500 zł. Dla wydarzeń Adam Malik, Polsat News.